Elektrycznością. Jest tylko tu i tutaj. To nie za bardzo. Dobra, to weźmiemy sobie nóżkę tutaj na ten główny pokój. Niech se trochę tutaj porobi, a my sobie tu może gdzieś tu będzie coś ciekawego podłączyć? Nie. Jednak nie będzie tu nic ciekawego. Gdzie on jest? Tu jest gdzieś tutaj koleś. Poskręcany bluszcz tak działa. A gdzie mam tu resztę? Resztę mamy tu. Tu jest elektryczny, to tu będzie działać. Dobra. Tu się straszy. Gdzie tu ktoś na dół? Nie. Super. Aha, tu jest jakiś koleś. Hilary Pazurek, gdzie on jest? Tu gdzieś jest ten Hilary Pazurek. A ziemia, gdzie będzie ziemia? Tutaj gdzieś?
Gdzież kojenia kobiet?
Ha, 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 tu nie ma żadnej ziemi nigdzie. To jest kałuża. Ha, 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 ha. I działa ładnie. Wszystko.
Po co tyle, dajmy inni.
Telekineza. Co by tu mówić? Tu są wszyscy, to tu warto wszystkich wstawić.
Po co tyle, dajmy inni.
No. Pomódź, ile wody, ja cię kręcę. To jednak nie. Hahaha. Dobra, dobra. Jeszcze nam parę zostało. Na dole ktoś jest?
Wziąłem sobie ognisko. Haha. Tak o to chodzi. Czyściutko. Dobra. Co my tu mamy jeszcze? Na razie to nic sensownego. Aha. Teraz tu się na dole kryją. Kurczę, coś elektrycznego znaleźć albo coś. Hehehe. No nie no. Tu już wszyscy uciekają, super. O, jest elektryczny tutaj. Prądzik i widmowa zjawa. Haha. I do dzieła. Ale to działa jak nie wiem co. Tu gdzie jest ta babka? Tu jest jedna babka. Tu jest druga. To ma duże ten. O, jest przemoc. Co to jest? Jest to baba? Nie ma tej baby. Tu jest tylko. Rozkazy muszę usunąć. A tu nikogo nie ma na razie. No tak. Tu coś będzie może? Już uciekają. Została tylko większość.
No dawaj, dawaj, dawaj. Haha. Nic tu nie ma, nic tu ciekawego nie ma. Tu tak samo. Znalazłem tylko trzy. Trzy osoby. Do wystraszenia. Gdzie jest co ten Bu robi? Nic nie robi. Haha. Jest żywa pochodnia. I do dzieła. Dobra, została tylko jedna baba. Ta Julia W. Już, koniec. Haha. Jeszcze trochę zostało, aby ją wykończyć. Do końca. Dawaj no, o już w końcu jest, koniec. Ukryte przejście, tu jest jakieś przejście. Ukryte. No tak, uciekajcie, uciekajcie. I koniec tego dobrego. No dawaj, uciekaj baba, bo chcę zakończyć już. Ktoś jeszcze został? Nie. Na szczęście nie. Naokoło będzie uciekać, co? Dobra baba.
Jednak wszystkich więźniów nie udało nam się uwolnić, ale to tam pryszcz. Tak mamy dużo plazmy. Cały pasek. To bardzo dużo. No uciekaj, no. Jezus, no. Będzie uciekać i uciekać. No, w końcu. Co tu mamy? Tak, wszystkie duchy. Wystraszenia 1. Wstrząsy psychiczne 5. 1000 ucieczek, nie, 18 ucieczek. A, 664 wystraszenia. I tak, 497 plazmy złote. Wszystkie duchy. I koniec. I więc tak, to już koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Cześć!